Pomnij, Boże, na swoje miłosierdzie, otaczaj nieustanną opieką i uświęcaj lud swój, dla którego Twój Syn Jezus Chrystus ustanowił paschalne misterium, przelewając krew swoją, który żyje i króluje na wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Oto się powiedzie mojemu słudze, wybije się, wywyższy i wyrośnie bardzo. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. Tak mnogie narody się zdumieją, królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano i pojmą coś niesłychanego. Któż uwierzy temu, cośmy usłyszeli? Na kim się ramię Pana objawiło? On wyrósł przed nami jak młode drzewo i jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby na niego popatrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic.
Lecz On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści, a myśmy Go uznali za skazańca, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas obrócił się ku własnej drodze, a Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. Dręczono Go, lecz sam dał się gnębić, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak On nie otworzył ust swoich. Po udręce i sądzie został usunięty, a kto się przyjmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących, za grzechy mego ludu został zabity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie powstało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pana spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz, za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców, a on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Oto Słowo Boże.
Boże, Twe ręce składam.
Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej. W ręce Twoje Powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże.
Ojcze ręce, składam ducha mego. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, czemem zasmucił, albo czym zawinił? Ja cię wyzwolił z mocy faraona, a tyś przyrządził krzyż na me ramiona. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Ludu mój ludu, cóżem ci Uczynił, w czym zasmucił, albo w czym zawinił, za kogo swoją duszę dać. Sam to Pan Jezus wykonał, bo nas wiernie umiłował. O, ratuj nas przy śmierci, przyciągnij nas, gdy przyjdzie czas do wieku i swej chwały. O Jezu nasz, o Zbawco nasz, o ratuj nas przy śmierci, przyciągnij nas, gdy przyjdzie czas do wieku i swej chwały. O ziemia kiedyś przeminą, słowa Boże zaś nigdy nie zginą. Krzyż i wiara zawsze trwać będą. Niebo, ziemia kiedyś przeminą. Słowa Boże zaś nigdy nie zginą. Na krzyż ręce swoje, gładząc, gładząc nieprawości moje. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, appellemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et Oto Jezus Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali zaproszeni na Jego ucztę. Módlmy się. Dzięki Ci składamy, Wszechmogący Boże, za moc Ducha Świętego, którego nam udzieliłeś w Eucharystii. Spraw, aby strzegła naszej duszy i ciała przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Teraz zostanie przeniesiony Najświętszy Sakrament do Bożego Grobu. Będzie trwała adoracja przy Bożym Grobie do godziny 21. Po obrzędach będzie jeszcze okazja, aby przystąpić do sakramentu pokuty. Jutro od godziny 10 adoracja przy Bożym Grobie do godziny 17, o godzinie 14 adoracja dla dzieci, dorosłych i po adoracji poświęcenie pokarmów. Natomiast o godzinie 19 liturgia Wielkiej Soboty, liturgia światła, poświęcenia ognia, niesienia paschału oznaczającego Chrystusa do świątyni, ale także już rozpoczęcie świąt Zmartwychwstania Pańskiego w drugiej części jutrzejszej liturgii. Bądźże pozdrowiona.
Wszystkie nasze troski oddajmy Mu.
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 Pan sam
wywyższy nas, Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas.
Pan
sam wywyższy nas, Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas. Uwielbiajmy Chrystusa, bo kocha nas. Uwielbiajmy Chrystusa, bo kocha nas. Uwielbiajmy Chrystusa, bo kocha nas jak nikt.